Dzień dobry, dzień dobry. Witam w następnym odcinku mojego vloga dziewiarskiego i od razu mam dla Was mega newsa. Powiększyła mi się rodzina. Na szczęście tylko o nowy wzór z serii Tulisza. Jak, jeśli jesteście tu ze mną dłużej, to wiecie już, że jesienią zaprojektowałam sweter Tulisz, taki podstawowy, tu Wam przypomnę zdjęcie, z europejskimi ramionami, z plisą kanapką, która po prostu jest hitem i, i widzę, że teraz pojawia się też u innych. Nie mówię, że to jest mój pomysł ever od początku, ale wcześniej, u, wcześniej w polskich wzorach tego nie widziałam, a jeśli były takie, to możecie mi pokazać, chętnie obejrzę. No i najpierw powstał ten niebieski tulisz, później powstał beżowy z wyszywaną na wierzchu krateczką, już po skończeniu wzoru. Pijemy kawkę, bo jest tak wcześnie rano. No i później powstała kamizelka Tulia, ponieważ żadne wcześniej kamizelki mi się nie podobały, nie lubiłam kamizelek i twierdziłam, że one, no dobra, nie powiem, że są babcine, bo nie są, ale takie miałam skojarzenia. Yy, bo tak mi się kojarzą wszystkie te dopasowane kamizelki. I jak zrobiłam tulisza, to mówię, o, taka kamizelka to by była fajna. <laughs> Ale nie chciałam po prostu odcinać tuliszowi rękawów i zrobiłam tulię, kamizelkę z warkoczami na bazie tej konstrukcji właśnie co tulisz, czyli ramiona europejskie, plisa kanapka, taki pudełkowy fason i tą kamizelką jestem zachwycona i wszyscy, którzy ją zrobili, myślę, że, że też. Ale do brzegu, <laughs> bo dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o nowym członku rodziny. Na bazie tych dwóch wzorów powstał sweter Tulian. Tu Wam będę wrzucać e, zdjęcia na całej sylwetce, żeby było można zobaczyć, jak on w całości wygląda. Historia jego powstania jest taka, że zrobiłam kamizelkę najpierw taką beżową z nopkami, o tu pokażę, bo tu mam miejsce do pokazywania. I sobie pomyślałam, Boże, jaki piękny byłby taki sweter, taki zimowy, mięsisty, taki otulający. No i robiąc kolejną kamizelkę, dorobiłam do niej rękawy. Konkretnie do tej szarej. A że już miałam wszystkie, wiecie, obliczenia zrobione, już wiedziałam, jak leży tulisz, wiedziałam, jak leży kamizelka, to mówię, pach, nie trzeba nic mierzyć, wiem, ile rzędów w rękawie mam zrobić, nic nie mierzyłam, zrobiłam ściągacze, pozamykałam oczka, wyprałam, wyschło, zakładam i dupa. Po prostu yy, w głos się śmiałam, jak to założyłam, bo po prostu jak można nie mierzyć w trakcie robienia, ale ja byłam pewna, że to będzie dobrze, nie?
E, I po prostu zgubiła mnie moja pewność. I założyłam ten sweter już taki gotowy i zaczęłam się tak śmiać z własnej głupoty. I, i z tego, że właśnie w trakcie nie przymierzyłam. E, wszystko było źle. Znaczy źle były te rękawy, bo cały korpus był dobrze. Źle były rękawy. One koszmarnie leżały, koszmarnie się układały i po prostu no, nawet mi nie było smutno, bo śmiałam się sama z siebie, jak mogłam coś takiego zrobić. E, wydarzyło się to z powodu takiego, że kamizelka e, i, i sweter, ten pierwszy tulisz, mają kompletnie inne podkroje tutaj na, na otwory na ręce. Kompletnie. I ja po prostu nie wiem, dlaczego nie pomyślałam o tym, że to będzie źle leżeć. Nie powiem, czemu źle leżało, bo już tam pewne tajemnice zostawię sobie, ale no nie pasuje. Bo też na początku chciałam zrobić tak, że we wzorze na kamizelkę będzie po prostu podpunkcik rękawy, że jest opcja zrobienia swetra na bazie tego wzoru, ale niestety takiej opcji nie ma, bo to nie wygląda dobrze. I trzeba wprowadzić zmiany. Właśnie, no trzeba totalnie inaczej zrobić podkrój tutaj na te, na te rękawy, żeby rękawy pasowały i się dobrze układały. Więc powstała kolejna kamizelka, bo po prostu sprułam rękawy i dorobiłam tutaj te plisy, dorobiłam plisy przy rękawach. I już wtedy była jedna kamizelka więcej w domu. A ja mówię, a, a już wiedziałam, co poprawić. I narysowałam nowy wzór. Yy, trzeba było zrobić kolejne testy, więc wiecie, kolejny miesiąc. Ale nie, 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 nie narzekam. Praca to praca, trzeba zrobić, no to się robi, nie? E, <laughs> ale tak mówię, śmiałam się z tego, że właśnie nie poszło to tak, jak sobie w głowie wymyśliłam. E, I w ten właśnie sposób powstał sweter Tulian. Chciałam, żeby te nazwy były ze sobą spójne, ponieważ to jest jedna rodzina, jedna konstrukcja, z małymi różnicami właśnie, bo, bo pewne, pewnych różnic musiałam, pewnych zmian musiałam dokonać. No i teraz już Wam mogę pokazać. Ja, ja ten sweter miałam już gotowy w grudniu chyba? Tak mi się wydaje, że to w grudniu już miałam gotowy, no ale nie pokazywałam, bo jeszcze testy. Teraz już Tulian jest gotowy. Tu Wam pokażę zdjęcia na całości sylwetki, jak on świetnie wygląda. I jest to mój ulubiony fason zaraz po reglanie. Od reglanu trochę odeszłam, bo już miałam dosyć tych reglanów, ale teraz znowu tęsknię, <laughs> więc zaraz do niego wrócę. Ale taki fason pudełkowy z ramionami europejskimi, kto nie wie, to pokażę tutaj z bliska. Ramiona europejskie to są takie tutaj właśnie opuszczone, nie? Opuszczone do tyłu. Plisę kanapkę też Wam z bliska pokażę. Zobaczcie, to jest taka plisa. Ona w tym miejscu jest podwójna, że te wszystkie farfocle są schowane.
No i tak powstał właśnie Tulian. Wykonałam go z włóczki Viking Garn Ragen, tak samo jak tą kamizelkę i, i taką jasną, y, którą wcześniej robiłam z nopkami. Mam tutaj różne kolorki włóczki Viking Garn Ragen. Tu Wam pokażę, jakie mam zachomikowane w domu. Mm, szarą mam w ilości swetrowej, a tutaj z innych mam pozostałości y, po wcześniejszych projektach. Kolor, którego użyłam, to jest numer siedemset dziewięć. W ogóle te włóczki wszystkie są od Karoliny ze sklepu Liloppi, ale tego koloru akurat nie mam, nie ma go w sklepie, ale zaraz Wam pokażę, bo myślę, że ten szary byłby świetny właśnie na sweter i dlatego właśnie do niego dorabiałam rękawy, bo ja chciałam właśnie taki szary sweter z warkoczami. Chciałam, żeby był taki typowy. No ale, ale nie wyszły te rękawy wtedy tam, a nie chciałam już pruć korpusu. I ten szary jest bardzo ładny. Zaraz Wam o włóczce opowiem, co to za włóczka. Ten szary to jest kolor siedemset trzynaście. Zobaczcie. I to jest piękny szary, ponieważ jak ja go zamawiałam, to pytałam Karolinę, co tu się dzieje. Pytałam Karolinę, czy to jest taki płaski szary, czy raczej taki trochę trójwymiarowy, bo nie chciałam takiego matowego. A zobaczcie, pokażę z bliska, on nie jest takim zwykłym szarym, on ma takie, o tu będzie widać dobrze, on ma takie ciemniejsze niteczki i dzięki temu uzyskujemy taki właśnie troszkę trójwymiarowy wydźwięk, a nie jest to taki brzydki, zwykły szary. Bardzo mi się podoba. Z tego robiłam też kamizelkę mojej córce, z takiego, to jest taka ciemna cegła. Jak tu uchwycić? O, to jest taki kolor, jak teraz widzicie, dokładnie taki, to jest kolor siedem pięć pięć. Mam też piękną musztardę, to jest jeden motek, ale myślę, że czapka będzie fajna. I sweter z warkoczami z tej musztardy też będzie obłędny. siedem cztery sześć. Zobaczcie, jaka piękna musztarda. Ona nie jest jaskrawa. O, ona jest taka. Bo wiecie, w zależności od tego, jak pada światło, tak się kolor wyświetla. Ona jest dokładnie taka, jak teraz ją widzicie. siedem cztery sześć kolor. No i jeszcze na takie swetry z warkoczami. E, no to nie są norweskie. Jaki kraj ma taki, takie swetry warkoczowe? Bo norweskie to żakardy, a warkocze to jakie? Też jakieś chyba skandynawskie, czy nie? Czy tylko ja sobie tak wymyślam? Napiszcie mi. No piękna, piękny będzie sweter z tego z nopkami. To jest kolor siedem dziewięć jeden. Z tego robiłam właśnie już kamizelkę, pokazywałam Wam. I warkocze pięknie wyglądają na tym jasnym kolorze.
Ale ja na pewno zrobię jeszcze jednego tuliana, e, takiego jeszcze pod wiosnę, bo to, no wiecie, niby połowa lutego, ale, ale jeszcze swetry będziemy wyciągać. Zrobię z tego, zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest cudowne. To jest kolor siedem dziewięć dwa i te kolorowe nopki mnie wołają, one, mnie, one po prostu krzyczą do mnie, bo już po tej długiej zimie chce mi się czegoś takiego. Wiecie, ja ogólnie robię swetry beżowe, szare, jakieś takie jasne i stonowane, ponieważ na nich najlepiej widać konstrukcję, najlepiej widać wzór, więc nie będę szaleć za bardzo z kolorami, chociaż tu Wam pokażę, jedna z testerek zrobiła czerwonego tuliana i jest obłędny, po prostu obłędny. No ale do czerwieni to ja jeszcze muszę trochę dojrzeć. Ale taki właśnie z kolorowymi nopkami to myślę, że będzie super. Jeszcze Wam przypomnę kolor siedem dziewięć dwa i one są dostępne w, w sklepie Liloppi. Tak się prezentują. Jeszcze Wam opowiem o tej włóczce, co ona w sobie ma. Tylko łyknę kawy, bo już wyschłam. Więc tak. Pesel każe mi założyć okulary. Viking Garneragen to jest włóczka skarpetkowa. Mimo swojej grubości. Ktoś napisał, że robiło się z niej tak zwane żelazne skarpety, czyli takie, yy, takie powiedzmy dla drwala do lasu. Nie robiłam z takich grubych skarpetek. To jest grubość jak Drops Nepal. Ponieważ te motki, zobaczcie, one są takie duże. Nie mam tu Nepala do porównania, bo już pochowałam Nepale. To jest potrójny motek, dlatego nie wystraszcie się, jak zobaczycie cenę, bo one kosztują około czterdzieści złotych chyba. Ale to są trzy motki w tym. To jest sto pięćdziesiąt gramów i te sto pięćdziesiąt gramów ma dwieście dwadzieścia pięć metrów, czyli pięćdziesiąt gramów wychodzi siedemdziesiąt pięć metrów, czyli porównywalnie do Drops Nepal. I tutaj producent zaleca druty cztery i pół i próbka wyjdzie dziewiętnaście oczek, ale ja robiłam na drutach pięć i pół i uzyskałam próbkę siedemnaście oczek. I to jest wełna Superwash z nylonem. trzydzieści procent nylonu i siedemdziesiąt procent wełny Superwash. I ogólnie ja raczej unikam wełny Superwash, ale znałam już tę włóczkę wcześniej i wiedziałam, że ona się nie rozwleka w praniu, nie rozciąga się. Ona troszkę dostaje takiego luzu, ale przez niedużo, nie tak jak Merino Superwash, ale później przy schnięciu bardzo ładnie się zbiera i wraca. I jest taka, zobaczcie, no to jest, to są druty pięć i pół, a ona, ta dzianina jest dalej taka mięsista, nie jest rozwleczona, nie jest rozciągnięta.
Także jestem z niej bardzo zadowolona. Troszeczkę może się mechaci, ale jakoś niedużo. Ja ten sweter noszę miesiąc i, i noszę go po prostu non-stop, także jeszcze nie muszę go golić, więc wiecie, no ale wełna ma to do siebie, że się mechaci. Chociaż zauważyłam, że ten kolor brązowy mechaci się najbardziej. Kompletnie nie zmechaciły mi się szary z nopkami, bordowy, zero, zero, zero. Tutaj na tej kamizelce też ją nosiłam bardzo y, dużo i noszę i nie ma po prostu na tym nic. A ten brązowy jakiś, ja nie wiem, nie wiem dlaczego, czy to inna partia, czy co. No ale nie, nie ma tragedii, nie myślcie, że to się mechaci tak jak na przykład merino, nie? Nie, nie, nie. I co jeszcze o tej włóczce? E, aha, na sweter potrzebujemy, bo tak jak mówię, ona kosztuje około czterdzieści złotych, ale tu mamy trzy motki w tym. Także spoko, nie? Także wychodzi tam po trzynaście złotych powiedzmy za motek, więc nie ma tragedii. I już biorę wzór i będę Wam y, opowiadać, co tutaj potrzebujemy. Tak wygląda mój wzór. O, już się pogniotło, bo trochę go już wyszurałam. <laughs> Więc tak, słuchajcie, próbka siedemnaście oczek na dwadzieścia dwa rzędy. Włóczka Viking Garneragen, ale we wzorze podaję też włóczki zastępcze, bo może macie w domu coś, z czego można zrobić. Chociaż naprawdę polecam wypróbować tę włóczkę, bo jak moje testerki z niej zrobiły, no to już właśnie to się zachwyciły. Jest bardzo fajna. Moja córka też nosi kamizelkę z niej i sweter jeszcze córka ma z niej taki kolorowy, pasiasty i naprawdę bardzo dobrze się noszą. I, i mówię, i zmechaciła się tylko ta brązowa, ale też no bez tragedii. Zobaczcie, pokażę Wam z bliska. O tu, widzicie? No, no to to jest yy, po półtora miesiąca chodzeniu, gdzie naprawdę bardzo dużo go noszę. Także uznajmy, że nie ma problemu z zmechaceniem się. Tak, rozmiar X, S i S, bo są trzy rozmiary, ponieważ jest to sweter oversize'owy. Zobaczcie, ja tutaj mam ach, tyle zapasu, nie? X, S i S y, cztery sztuki, a pozostałe rozmiary po pięć sztuk. Jest to też sweter niezbyt długi, ponieważ uważam, że te pudełkowe fasony lepiej wyglądają, jak są takie trochę krótkie, żeby one się kończyły. Ściągacz, tak, sweter robimy do paska, do spodni i ściągacz. I wtedy ten fason wygląda najlepiej. Jeśli będziemy te, te mm, swetry wydłużać, to w rozmiarze X L trzeba zacząć następny motek. W innych rozmiarach nie. Także X, S i S cztery sztuki, M L pięć sztuk, X L, dwa X L też pięć sztuk. Na taką długość, wiecie, nie za długi. A jeśli chcecie dłuższy, to X L bierze szósty motek.
Włóczki zastępcze to mogą być włóczki cieńsze, ale z dodatkiem moheru wtedy, na przykład Sandnes Garn Double Sunday, Peer Gynt, Drops Daisy, Drops Fiesta, Peruvian Filcolana. Wszystkie te włóczki z dodatkiem moheru też dadzą nam próbkę siedemnaście oczek, taką potrzebną do wykonania tego swetra. A Drops Nepal bez kid silka można, bez moheru. Ja właśnie dlatego między innymi wybrałam tę włóczkę, bo nie chciałam już robić swetra z moherem, bo już mam trochę tych swetrów z kid silkiem, z moherem, a tu chciałam bez moheru, żeby on był gładki i bez włosa. Dlatego ta włóczka jest taka idealna na druty pięć i pół, bo na takich drutach robiłam ten sweter, ale do jego wykonania potrzebujemy jeszcze drutów pięć, cztery i pół i trzy. Ponieważ to jest tak modelowana plisa, że no potrzebujemy różnych rozmiarów drutów. Szerokości sweterka jeszcze Wam podam. X S i S czterdzieści dziewięć, M L pięćdziesiąt pięć centymetrów, X L i dwa X L sześćdziesiąt trzy. No i tyle, tyle o tym sweterku, bo już tutaj dalej mam wzór. No to nie będę Wam czytać wzoru. I co Wam jeszcze powiem? Testerki moje najlepsze na świecie powiedziały, że jest wygodny, jest komfortowy i uwielbiają go. <laughs> Także fajnie, bo ja też go uwielbiam, słuchajcie, noszę go nawet do dresów, do wszystkiego, do dresów, fajnie wygląda do długiej spódnicy zimowej, fajnie wygląda do jeansów i takich botków. Po prostu jak dla mnie idealny sweter. Ale to już wiedziałam po tym, po tuliszu. Nie wiem, czy w ogóle mówiąc w tym filmie nie pomyliłam nazwy, bo tulisz i tulian to są bardzo podobne i, i mi się wydaje, że mogą gdzieś się pomylić, ale opowiadam oczywiście o tulianie. No i ten fason po prostu zawładnął mną, także mamy już rodzinę dosyć bogatą, bo jest Tulisz, Tulia i Tulian. Także mamy trzyosobową rodzinkę i na razie na tym poprzestaniemy, bo idzie wiosna i trzeba się wziąć za robótki wiosenne. Także słuchajcie, wzór jest oczywiście dostępny na mojej stronie w w w kropka aleksandra factory kropka p l. Jest też opcja z filmem warsztaty. Jeśli chcecie z filmem, to kupcie tylko warsztaty, ponieważ te warsztaty zawierają i opis, i film. Bo zdarzają się przypadki, że ktoś kupuje i wzór, i warsztaty, no to jest bez sensu, bo powielanie zakupu i niepotrzebne wydane pieniądze. E, mam nadzieję, że przyjmiecie Tuliana tak gorąco, jak ja go przyjęłam do swojej rodziny i że będzie on z Wami jeszcze do końca tej zimy, a myślę, że no, w zeszłym roku ani wiosna, ani lato nas za bardzo nie rozpieściły, także te swetry były nam potrzebne dłużej. Także mam nadzieję, że Że podoba on Wam się tak bardzo jak mnie, mi. I że chętnie, uuu, co tu się dzieje? I że chętnie go wydziergacie e, razem ze mną. Jeśli ktoś ma warsztaty na tulisza i umie robić warkocze, to niepotrzebne będą warsztaty na tuliana, to wystarczy sam wzór. Ale jeśli ktoś ma warsztaty na tulię, a boi się rzędów skróconych, na rękawach są rzędy skrócone, no to polecam wybrać warsztaty. Ale nie jest to jakiś trudny sweter. Jeśli ktoś umie rzędy skrócone i umie warkocze, to wystarczy wzór. Wiem, że to nie jest biznesowe to, co ja mówię, ponieważ powinnam sprzedawać warsztaty, bo są droższe, ale tak mówię uczciwie, jak to wygląda. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do zakupu wzoru i warsztatów na Tuliana, ponieważ myślę, że to jest świetny sweter. I jak, jeśli już wydziergałyście na przykład tulisza, no to same wiecie, że, że, że bla, jeszcze raz. Jeżeli już wydziergałyście tulisza, to same wiecie, że on jest bardzo komfortowy, wygodny i no nie chce się go zdejmować. I tak samo jest z tulianem. Także bardzo Was zachęcam do, do dziergania tuliana. W ubiegłym odcinku, w poprzednim odcinku e, ogłosiłam rozdanie na dwa motki takie duże białej i zielonej włóczki Ragen. Nie mam tu ich pod ręką, więc już nie będę wstawać, żeby nie przerywać. E, w roz, włóczki z rozdania otrzymuje Basia. E, Z Basią się skontaktuję e, na priv i skomentuję ten jej komentarz. Także jeśli, e, także jeśli jesteś Basią i otrzymasz <laughs> komentarz do swojego tamtego komentarza, no to, to się dogadamy po prostu. Także tamte włóczki jadą do Basi, a Was zapraszam do subskrybowania kanału. Właśnie ostatnio był problem z subskrypcją. Ktoś mi napisał, że teraz są problemy na YouTubie, żeby ustawić subskrypcję publiczną. Faktycznie w telefonie jest to, nie wiem czy niemożliwe, ale już nie znalazłam takiej opcji, ale nadal można to zrobić w komputerze. Wiem, że wiele osób nie ma komputera. Wtedy wystarczy się w telefonie zalogować na YouTubie przez stronę. Po prostu w Safari wpisać w w w kropka youtube kropka com, tam się zalogować i wtedy działamy tak jak w komputerze i wtedy można tę subskrypcję ustawić jako publiczną. Słuchajcie, testuje się już u mnie nowy wzór. Zaraz będę kończyć, bo już gadam i gadam. Testuje się już u mnie nowy wzór. Jeszcze może nie całkiem zimowy, ale już wiosenny, bo robiony z merino, ale jeszcze taki nierozebrany. A ja już myślę nad wzorem wiosennym. Użyłam, słuchajcie, wzięłam na próbę, Kasia mi przysłała z między drutami włóczkę Lamana Kosma.
Yy, bardzo fajna włóczka, ale jeszcze, jeszcze jej nie prałam, ale zaraz Wam pokażę, bo jest ładna. I ta włóczka ma fajny skład, bo ma sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent modalu. I jeszcze jej nie prałam, ale nie wstydzę się już jej pokazać, ponieważ oczka są równiutkie, równiutkie, bo testowałam też nowe druty, ale o tym Wam opowiem w przyszłym odcinku. Zobaczcie, taka próbeczka. Tu coś zaciągnęłam od tyłu. Taka próbeczka, bardzo fajna dzianina na, na wiosnę. O, zobaczcie. I testowałam nowe druty od ChiaoGoo. Kupiłam je u Kasi w Między Drutami. To są druty o kwadratowym przekroju. Ja uwielbiam ChiaoGoo, więc nie mogłam sobie odmówić i nie mogłam nie kupić tych drutów. Ale o tym opowiem Wam w następnym odcinku. Yy, ale możecie też wpaść do mnie na Instagram, bo już jest rolka o tych drutach. I tam zobaczycie, czy jestem zadowolona, czy nie. Robię też w przerwach na szydełku, znaczy zaczęłam dopiero. Dopiero zaczęłam robić ten cardigan heksagon. Zobaczcie, jakie kolory. Z Pagliaccio od Liloppi oczywiście. O, z Pagliaccio od Liloppi, bo obiecałam Wam tutorial na ten cardigan heksagon. Pamiętacie, tu Wam pokażę. I ja wiem, że to jest podstawowy cardigan, ale tak jak mówiłam w odcinku o nim, ja wprowadziłam pewne zmiany, żeby on się pięknie układał, bo taki podstawowy, bez tych zmian konstrukcji, może nie zmian, tylko takiej, takich, takiej drobnej kosmetyki w konstrukcji, on się nie układa dobrze. Więc ja tutaj już będę dziergać e, heksagon. Trzeba zrobić dwa elementy. Jeden sobie zrobię poza kamerą, poza nagrywaniem, nie nagrywam, a jak będę robić drugi, bo się robi dwa takie same, no to już będę dla Was nagrywać, żeby właśnie pokazać Wam te moje kosmetyczne, chodź tu, te moje kosmetyczne y, poprawki, zmiany, jakie wprowadziłam i, i będzie tutorial na to, tak jak Wam obiecałam. Słuchajcie, lubię robić na drutach, ale jak biorę szydełko do ręki, to po prostu ja mogę dziergać, lecę wtedy szybciutko, tak mi się dobrze robi, że no uwielbiam, uwielbiam na szydełku, a już, yy, już trochę o nim zapomniałam, także muszę sobie o nim też przypomnieć. Dobra, kończymy tę dzisiejszą imprezę, kończymy dzisiejszy odcinek serialu dziewiarskiego. Zapraszam Was za tydzień. Za tydzień powiem Wam właśnie o tych nowych... Coś jeszcze myślałam, że już mamy za tydzień zaplanowane, ale kurczę, teraz nie pamiętam. A, już wiem, ale dobra, nie zdradzę. <laughs> Ja sobie tutaj idę dziergać, yy, idę robić śniadanko. Was zapraszam do dziergania Tuliana. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Dajcie znać, czy znacie tę włóczkę Ragen. Jeśli nie znacie, to warto się zapoznać, bo jest super na swetry, naprawdę. I takie strukturalne. Zobaczcie, jak one fajnie wychodzą, te struktury z tego, z tej włóczki. Pięknie, pięknie można wydobyć strukturę z tej włóczki.
Co jeszcze możecie mi napisać? No przede wszystkim, czy Wam się podoba ten wzór i czy będziecie go dziergać razem ze mną. Czy już myślicie o wiosennych udziergach, czy już lecicie cieniznę na cieniutkich drucikach? Chyba jeszcze nie. Ja myślę, że jeszcze ta, ta zima trochę potrzyma, że to jeszcze nie będzie tak całkiem ciepło. No, to widzimy się za tydzień i zapraszam po wzór na Tuliana na stronę aleksandra factory kropka p l. W zakładce wzory jest wzór, a w zakładce warsztaty są warsztaty z filmem na cały sweter. Krok po kroku Was poprowadzę, więc tak naprawdę ten wzór nie jest trudny, wystarczy umieć oczka prawe i lewe. Warkocze pokazuję, jak zrobić, pokazuję, jak zrobić z drutem pomocniczym, pokazuję, jak zrobić bez. Wszystko Wam tam pokazuję, nie bójcie się. Naprawdę z filmem można zrobić sweter, umiejąc tylko oczka prawe i lewe. Także do zobaczenia za tydzień. Miłego dziergania.